Tak więc teraz, moi drodzy, będziemy wchodzić na okręt.
Tu ci bilet znowu pokazać. Przez następne dwanaście lat będzie ten remontowany.
No wiem, remontowany, słyszałam. dwanaście lat.
Także
Mhm.
Long time.
Mhm. Dlatego jest wszystko remontowane, zrobione, żeby on dalej mógł stać, nie?
No.
widzicie te uszkodzenia? Zobacz, jak to wszystko spróchniało.
No drewno, drewno.
No, no to no to okrutnie, no sorry, no.
I to wszystko musi być to wszystko zamknięte, żeby... Ale porobione jest ten, belki wymieniane są.
Zobaczcie, jaki to jest ogrom tego statku. Oczywiście statek stoi w suchym doku. Od stu lat, tak? Teraz zobaczcie, sam ster, tutaj tył statku. Jak to wszystko wygląda. Coś pięknego. Okej. Będziemy teraz e, wchodzić na pokład Victory.
Musi znowu jeszcze.
Tak więc zobaczcie, jest wejście. I zaraz wam pokażę, jak jest tutaj nisko. Sobie zobaczcie. Cały czas będę chodził, kurde, jak przykurcz.
Nie, metr sześćdziesiąt.
Normalnie.
No co ty ja mówię?
O,
sześćdziesiąt.
No metr sześćdziesiąt albo metr siedemdziesiąt ma nawet.
czyli zobaczcie. Tutaj jestem wyprostowany w jednym miejscu. Czyli macie porównanie teraz. Dobra, zwiedzamy. Tutaj są działa.
Kotwice podnoszenia.
I tam z tyłu jest zamknięte ee, do podnoszenia kotwicy.
Co to jest? Tak.
To jest. Idziemy do góry. Zobaczcie, tutaj już w miarę nowe belki powymieniane. Kolejny pokład. I kolejne działa. Niestety jest troszeczkę... Ach. Jesteśmy na górnym pokładzie. Sobie zobaczcie.
I tak dobrze, że się że stoi.
Belki wymienione. I tutaj koło sterowe. O, dobra. Już muszę pochylony być. Jesteśmy w tylnej części statku.
Kapitańska.
Kapitańska część. I teraz sobie zobaczcie. Widzicie? Nie jest tutaj za wysoko. Ale dobra. Część sypialna.
Już ma inny hamok.
Ła, już się rąbnęłem. Okej. Idziemy dalej. Tutaj jest kolejna część sypialna. No. Ale tu mogę już się wyprostować.
Kiedyś można było jeszcze wejść. Mogło wejść kiedyś.
No. Także teraz zobaczcie. Tutaj generalnie, widzicie? Tam muszę po prostu schodzić schylony. No ale jest co zwiedzać. Także idziemy dalej. Tutaj znajdowały się szalupy na tym okręcie. Idziemy dalej. Tam jest dzwon.
To skrócone, nie? Ma to dłuższe.
A
No wiem, nie mogę go ten.
Te maszty są skrócone już, nie?
tutaj jesteśmy na przedzie okrętu. Tutaj macie kule armatnie. A tutaj są działa pokładowe. I tutaj dobra, schodzimy w dół. Oczywiście, znając swoje szczęście, to pewnie banią zaryję.
To już jest wyższy. To jest wyżej to.
Narzędzia.
Narzędzia, pistolety.
Tędy, tędy przez drzwi, tędy przez drzwi podawano do, do samego dołu.
A, czyli taki e, luk ładowniczy.
No, ładowniczy. Jeden, drugi, tam jest trzeci. Jest ich więcej, nie? On potrzebował ogromne ilości materiału, ilości, ilości y, wszystkiego, więc dźwigiem były podawane przez takie właśnie włazy. Pełno bosaków, harpunów do abordażu, y, broni, prochu, prochu strzelniczego do strzelania, kul. Nawet na miejscu mieli swoje do, do, do wytapiania swoich kul.
O.
Odlewania. Tu mamy cały osprzęt używany do ładowania, upychania i dobijania. Każda armaty, każda armata miała stanowisko paru osób. A tu są do odpalania armaty, nie? Gdzie wejście? Zasłonięte tu jest. Było wejście do odpalania i ona wtedy strzela.
A. Także jest co zwiedzać.
Wchodzimy na kolejny poziom kajuty kapitańskiej. Tych poziomów są trzy.
Jest mapa.
Z wybrzeżem Anglii.
Mhm.
I kolejny część kapitańska.
Jak ten statku się nazywał? Rufa czy jak?
The map of Spain and Portugal. All the way down to
<laughs> O, tutaj kolejne. Zobaczcie, jakie łoże.
Chyba do prywatnych widzeń.
Chyba tak. <laughs>
Trochę tych dział jest, nie?
No jest trochę tych dział, nie powiem, no ale słuchaj, jeżeli tutaj ile on ma? Trzy czy cztery pokłady?
No. How many cannons he have?
Pardon?
How many cannons he have total?
So on board there's a hundred and four.
one hundred four.
Yeah.
Thank you.
Right. There's seven real ones. Most of them are on the lower gun deck, so two gun decks down are the real ones.
Mm-hmm.
You'll feel them by if you tap them. So these sound hollow.
Yeah.
Give them a tap, you'll, you'll tell the difference.
Oh, they are, they are, those are replics.
Yes, because they're too heavy.
All replics, just yeah, I understand that.
But seven of them are the real ones.
Still, still real ones.
Yeah, two more, two more levels down.
Okay, thank you.
To są wszystko repliki. To są wszystko repliki armat. Są, były za ciężkie, żeby mieć je normalnie, standardowo na pokładzie. Wciąż siedem jest działających i są na dolnym pokładzie. To też dotrzemy.
A, no to będziemy zwiedzać. Znaczy zmierzać.
sto cztery, sto, sto cztery działa to, to yy, ogólnie.
Aha, aha, dobra, teraz tutaj schodzimy. Tu jest zejście.
Tak prowadzi ta ścieżka.
<laughs> Okej, tam nie ma przejścia, więc idziemy tutaj.
Mhm. I znowu muszkiety. Z bagietami.
Mhm. O, muszkiety. Czyli ogólnie co to jest? Angielski statek, czy to był francuski?
Angielski.
Angielski statek.
Zamiast brytyjski. Kuchnia. Prawdziwego zdarzenia kuchnia.
Tu jest piec.
Mhm.
Dobra, tam przejścia nie ma, więc przejście jest tutaj.
Czujesz ten chłód i wilgoć?
Tak, czuję.
Jest strasznie chłodny i wilgotny.
No. To wyobraź sobie teraz, kurczę, jak pełniłeś służbę na takim okręcie.
Też nie przejście. Czekaj, musimy się cofnąć.
Eee, nie, tu, tu, tu jest zejście.
A, tu idziemy.
Idziemy w dół.
Albo to jest dobudowane dźwig, albo to do kotwicy. Nie jestem pewny.
Tu macie linę, zobaczcie.
Chyba do, do kotwicy.
Lina do kotwicy.
Hamaki.
O, idziemy od razu zobaczyć tutaj, gdzie załoga spała.
Jeden z jeden z przykładów.
Tak, to jest jeden z niewielu przykładów właśnie.
Tak były kule magazynowane. Wszędzie tego udało się.
Mhm.
Takie belki podtrzymujące.
No.
Kominek dający ciepło. Używany przy schodach.
A.
Przy każdym tym widzisz, jest kominek prawie?
No, no.
Nie. No i tu masz do otwierania z góry do dźwigu, do ładowania na sam dół, nie?
Do ładowni.
Tu miałeś na przykład do jedzenia. Widzisz, na tym pokładzie już masz.
Mhm.
A tam nie było tego, nie były same ten, systemy.
Tak.
No idziemy w dół, a tam nie ma wyjścia.
<laughs>
Czekajcie,
I teraz zobaczcie. Jak ja mam tam zejść. Dobra, przełączam się. I teraz sobie zobaczcie, jak ja muszę tutaj tędy schodzić. I,
Tutaj jest metr pięćdziesiąt. Nawet może nie.
i zaraz zobaczycie coś. Jesteśmy na dolnym pokładzie.
Magazyny, na samym dole są magazyny, jesteśmy poniżej, poniżej poziomu wody.
Magazyny.
Poniżej poziomu wody jesteśmy, sery. Cała spiżarnia. Oczywiście wszystko pozamykane. Ja, tu się muszę schylać, ty. Tu był rzeźnik. Albo, nie, to jest lekarz. Tu był lekarz, tak, noga obcięta. No tak. Jesteśmy w strefie medycznej. <laughs>
Hehe. Zobaczcie, jak to jest nisko. Ja pitole.
Czeka nas jeszcze jeden dół.
Jeszcze jeden.
No. To jesteśmy pod poziomem wody.
Aha. Tutaj są liny. O, powiem wam, że fajny okręt historyczny, ale niestety cały czas chodzę schylony na tym pokładzie
No one's got me yet.
i troszkę plecy będą bolały, no ale trudno. Ale z tego, co tutaj Patryk mówi, jest zejście jeszcze niżej, więc będziemy schodzić jeszcze niżej.
Magazyn lin, tu się rowcze. To samo naprawiamy, tak samo na kosze, różne rodzaje. Tak samo tu naprawiali to na miejscu.
I'd probably be able to do my neck is done. So there's like, Alicia, there's that much of a gap between you and the ceiling.
O, chwilowa ulga.
I don't have scoliosis.
Zbrojownia.
Zbrojownia. Nie wiem, nie będzie aż tak widać bagnety.
Brąz. Bagnety. Tu są muszkiety przypięte.
Czekajcie.
Baby John.
Muszkiety.
Proch strzelniczy. I to jest warsztat naprawczy do muszkietów.
So the ceilings are so low down
Okay. Tutaj są muszkiety. Tak więc coś pięknego. Dobra, zmierzamy dalej.
To jest warsztat stolarski, gdzie naprawiano części statku i innych części drewnianych.
I think this is where they make the candles.
A, to są narzędzia, ok. Dobra. I kolej, kolejne narzędzia.
This is like the um.
Przechodzimy dalej.
Imagine have to sleep there.
No, mo, chociaż przez chwilę postoimy.
Kajut.
Przez chwilę mogę się wyprostować. No i co? Idziemy dalej. Nie ma zmiłuj.
A e, dano materiału nie dotykać. Służą konserwacji statku. Hamaki, ale już innego typu.
No, dmuchawa.
No, hamaki innego typu, nie? Już nie są takie tylko płaskie.
Tak. No, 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 no.
To są już inne, widzisz?
Tak. Tutaj są zwykłe hamaki. A tam macie takie rozszerzone.
Kwadraciaki.
Kwadraciaki, trumienki. I dobra, schodzimy niżej.
Na sam dół już.
Tu już chyba praktycznie na samym dole będziemy.
Już widać dno statku.
Tak.
Mamy
Dno statku. I tutaj mamy właśnie ładownię.
balast. Beczki, wino, balast, żeby się trzymały. I widać już statek, dół statku.
Nie wiem, czy będzie widać, ale tu już jest ostatni pokład, czyli na samym dole.
No.
Tak więc zobaczcie, no. Człowiek pochylony. Nie? Ale zobaczcie, jakie tutaj są belki, nie? Zobaczcie. Jakie to wszystko jest duże.
Wszystko ręcznie robione.
Wszystko ręcznie robione. O, zobaczcie. O tym właśnie była mowa, że e, zostały niektóre części powymieniane, niektóre jeszcze nie. No statek jest konserwowany, tak? E, ile on może mieć lat?
Oj kurde, muszę sprawdzić.
Sprawdzimy to z Patrykiem, ile ten statek może mieć lat.
sto lat już tu stoi.
Bo generalnie sto lat stoi tutaj. Tak więc robi wrażenie, naprawdę robi wrażenie.
No i teraz wchodzimy na części, gdzie jest już jak zwykle sklepik, żeby coś kupić, nie?
No, no. O, tutaj będziemy bliżej właśnie tych beczek.
Lampkę musimy włączyć. Widzi cieciu, nie?
Zobaczcie, beczułki.
Szczury też są.
Patrzcie. Haha, szczurek.
Trzy.
Okej. Dobra.
No, tu jeszcze poszycie zostało, tam dopiero jest zwalony, nie?
Mhm.
Uderzył cokolwiek, to by się rozbijał, nie? Poszycie jego.
No tak.
A w tym momencie jest dodatkowe zabezpieczenie pod spodem, nie? Że on najpierw tą belką uderza.
Teraz znajdujemy się pod okrętem. Czyli ogólnie tutaj są zdjęcia też. Yy...
Znaczy inaczej. Yy, napisane, że podczas pierwszej, drugiej wojny światowej, tak? Yy, niemiecka bomba trafiła do doku numer dwa, gdzie tu jest ten. I zrobiła uszkodzenie statku, gdzie był naprawiany był. To jest, to jest coś ty, to jest wielkość statku. Dobra, czekaj.
A tutaj jest ster.
dziesiątego marca tysiąc dziewięćset destroy part of the final docks on the keep well below the launches of the hell. Od dziewiątego któregoś był remont budowany.
No. <clears throat> Ogólnie zapytaliśmy się, kiedy statek... Ee, czyli co, ogólnie w tym tysiąc siedemset
W osiemdziesiątym piątym został skończony, a sześć lat trwała budowa.
sześć lat trwała budowa, czyli w tysiąc siedemset osiemdziesiątym piątym został skończony. No to został, został oddany do użytku, a sto lat tutaj już stoi, czyli mamy rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, to sobie policzcie, ile ten statek ma lat. Normalnie. Ale znowu mówię normalnie. Coś pięknego.